Witam Was serdecznie, z tej strony Adam Chodorowski ze sklepu modelarskiego tank models kropka p l. Dzisiaj troszeczkę o zapowiedziach polskiej firmy I B G Models na koniec października. W miniony weekend I B G zamieściło informację na swoich, na swoim profilu facebookowym o nowościach, jakie właśnie ukażą się pod koniec października. I tak e, e, ukaże się kolejny samolot I R osiemdziesiąt w wersji B tym razem. E, jest to rumuński samolot myśliwski e, i teraz będziemy mieli w oznaczeniach z okresu, e, bitwy o Stalingrad. Myślę, że wielu miłośników rumuńskich samolotów myśliwskich ta wiadomość ucieszy. Kolejny tu będzie Spitfire i na ten model ja czekam. Dlaczego? Dlatego, że jest to wczesna wersja Spitfire'a. Nie dość, że Mark jeden, to i wczesna i to są narodziny sagi. Zresztą bardzo dobrze zatytułował, y, ten model właśnie I B G. Y, bardzo fajny model samolotu, y, no, będzie wykonany na pewno perfekcyjnie. E, ja na pewno sobie pozwolę zafundować ten samolot. Myślę, że wielu z Was również jest zadowolonych z ukazania się tego modelu. No i oczywiście to są na razie, jak widzicie w prawym dolnym rogu, modele w skali jeden siedemdziesiąt dwa. I uwaga, kolejny dla mnie bardzo ciekawy model. Sklejałem do tej pory Dakotę od Italerii, która ma już parę ładnych lat. Nie mogę powiedzieć, że to jest zły model. Dakotę od Italerii naprawdę bardzo dobrze można skleić. Tym razem dostaniemy, no to jest przepak, tak? To jest ta seria przepaków I B G. I mianowicie ten zestaw będzie zawierał elementy plastikowe od firmy Hobby Boss oraz bardzo duży zestaw kalkomanii, właśnie do oznaczeń polskich sił zbrojnych na zachodzie i myślę, że wielu z Was też będzie zainteresowanych tym samolotem. Dodatkowo tutaj jeszcze będą dodane szablony. Powiem Wam, nie do końca wiem, o co chodzi z tymi szablonami, tylko się domyślam. Najprawdopodobniej chodzi o szablony, które umożliwią malowanie oznaczeń brytyjskich na samolocie, czyli zamiast kalkomanii będziemy mogli sobie sami pomalować właśnie oznaczenia brytyjskie. Bardzo ciekawy model i również ostrzę sobie na niego zęby. Kolejna nowość. Tutaj będą, jeżeli chodzi o lotnictwo, będą same dodatki żywiczne zaprojektowane w trzy D i wydrukowane na drukarkach trzy D. I jako pierwsza pozycja leci właśnie śmigło do Focke-Wulfa sto dziewięćdziesiąt D, wersja trzynasta, oczywiście do modelu firmy I B G.
No i tutaj dwie pozycje dość ciekawe, a mianowicie będziemy mieli kokpit do Spitfire'a, niedawno ukazał, który się ukazał, mianowicie do rekonesansu fotograficznego, jak i również, uwaga, kokpit do właśnie Spitfire'a Mark jeden, wczesna produkcja, czyli ten, który właśnie teraz się ukaże, czyli początek sagi. No i tu wkraczamy w skalę jeden trzydzieści pięć. Bardzo ciekawy zestaw figurek polskich, tym razem ułanów z września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Mamy w standardowych mundurach, znaczy w hełmach dokładnie mi chodzi, żołnierzy, kawalerzystów. Jeden, jak widać na ilustracji opakowania, uzbrojony w karabin przeciwpancerny U R, drugi w butelkę z benzyną. Ja swego czasu miałem książkę z serii W L U, czyli Wielki Leksykon Uzbrojenia, gdzie była poświęcona cały, cały, cała książka właśnie butelkom z benzyną przeciwpancernym, a przeciw pojazdom. I powiem Wam, że nie sądziłem, że były specjalne, produkowane specjalne butelki, które nie odbijały się od pojazdów, a właśnie mogły się stłuc i po prostu zapalić dany pojazd. Wracamy do skali jeden siedemdziesiąt dwa, ale już wchodzimy w dział pojazdy. Otrzymamy taki zbiorczy, dwa w jednym po prostu opakowanie, gdzie otrzymamy model Lancii trzy R O z działem dziewięćdziesiąt milimetrów oraz drugi model Lancia trzy R O jako samochód amunicyjny. Te pojazdy już się ukazały i są pod numerami siedemdziesiąt dwa zero dziewięćdziesiąt sześć, a drugi siedemdziesiąt dwa zero dziewięćdziesiąt siedem. I tu trzeba też pamiętać, że firma I B G wydała kilka zestawów artylerzystów włoskich, właśnie z Afryki. No i kolejny Daimler Armored Car Mark jeden w wersji Close Support. E, bardzo fajnie, że wydali właśnie ten model, chociaż mimo to, że to był tylko wyprodukowany jeden model tego e, pojazdu, ze względu na to, że no, nie spełnił swoich oczekiwań jako pojazd właśnie wspierający piechotę e, i zastąpił jego miejsce inny pojazd brytyjski. No i ostatnia nowość, mianowicie Bedford z M W, tym razem jako Water Bowser Truck w późnej produkcji, czyli już tutaj mamy Europę, front zachodni. Bardzo moim zdaniem ciekawy model, rzadko spotykane są tego typu samolo-, samochody. Co prawda tutaj I B G właśnie wydaje nam również tego typu wersję, że mamy po prostu z, gdzie ma cysternę na wodę. No i moi mili, to wszystko jeżeli chodzi o zapowiedzi na październik od polskiej firmy I B G.
Ciekaw jestem Waszych reakcji, waszych, zapraszam do komentowania, jak Wy zapatrujecie się na te nowości. Pozdrawiam Was i do następnego filmu. Trzymajcie się, cześć. Jeżeli jest to kolejny film, jaki oglądasz na moim kanale, podoba Ci się on, chcesz, żeby się rozwijał, a nie jesteś subskrybentem, zapraszam do subskrypcji. Wystarczy, że klikniesz w subskrybuj, następnie w dzwonek, otrzymasz powiadomienia i oglądaj kolejne filmy. Dziękuję Ci.